To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończy się właśnie konkurs indywidualny Pucharu Świata w Lake Placid niedzielny. Wygrywa Kraft przed Raimundem, razem z Kosem na drugim miejscu, dalej Żyła, Ryo Kobayashi, Wellinger, Lindvik, Nikaido, Sundal wraz ze Zniszczałem na miejscu dziewiątym. I ogólnie rzecz biorąc, konkurs z jeszcze odrobinkę równiejszymi warunkami, chociaż chociażby Fettner w drugiej serii mógłby mieć inne zdanie na ten temat, no bo trafił okropnie. Byli zawodnicy, których nie niosło, byli zawodnicy, których niosło, a nie było tego widać za bardzo w odczycie, o czym powiem nieco później, ale ogólnie konkurs był całkiem fajny i dla reprezentantów Polski udany, dla kibiców zapewne też względnie przyjemny, chociaż nie było podium, ale o zdrowych zmysłach myśląc, no to jest naprawdę super wynik jak na reprezentację Polski w tym sezonie. Wygrywa Kraft pierwszy po drugiej, pierwszy po pierwszej serii, jednak taki skok jak z drugiej serii wczorajszego konkursu mu się nie przydarzył. trzydzieste ósme zwycięstwo, ósme w tym sezonie, no i sto dziesiąte podium. Dobija te statystyki, podkręca jeszcze Kraft te statystyki. No i szansa na to, że dogoni, ewentualnie przegoni Stocha i Małysza są dość duże, bo Kraft skacze słabiej oczywiście niż na początku sezonu, ale skaczący średnio Kraft trochę przy pomocy not, chociaż akurat przy tej różnicy, no to nie powiedziałbym, że dzięki notom wygrał, no to jednak zasłużone zwycięstwo i no nie jest to jakieś bardzo duże zaskoczenie, może dla niektórych delikatne, to, że jednak praktycznie odrobił stratę z wczoraj, że jednak ta różnica pomiędzy nim, Wellingerem i Ryoyu znów jest trochę większa, a to nie jest jeszcze moment, co prawda, żeby te konkursy uciekały, ale jeżeli Kraft by jeszcze tak ze dwa konkursy był przed Wellingerem i Ryoyu, to nagle te konkursy zaczęłyby gwałtownie uciekać jeden za drugim, ale jeszcze czasu jest na tyle, że spokojnie czy to Wellinger, czy Ryoyu mogą go jeszcze dopaść jak najbardziej. Drugie miejsce Filip Raimund, czwarty po serii pierwszej i najlepszy występ w karierze, pierwsze podium. Ogólnie Raimund od wczoraj skakał świetnie, w zasadzie wszystkie skoki na świetnym poziomie, a ten ostatni pewnie powinno być tam więcej odjęte za wiatr, z drugiej strony Raimund naprawdę skakał przez ostatnie dwa dni świetnie, chyba najrówniej po prostu ze wszystkich, nie włączając z tego Krafta, Wellingera, Krafta, znaczy Ryoyu, to naprawdę świetnie skakał i jeszcze trochę bardziej to odbicie skierował w górę. Gdyby to był zawodnik, który leci tak jak Kraft, czyli dość nisko nad zeskokiem, to może jeszcze by się pokusił o telemark po skoku. Ogólnie myślałem, że to może być rekord skoczni sto trzydzieści pięć metrów. To się da wylądować telemarkiem, bo rok temu Halvor Granerud wylądował to dobrym telemarkiem. No ale nie przy tej trajektorii, nie przy tym podejściu do lądowania, jeżeli chodzi o Raimunda. Po szesnaście i pół zasłużenie. Gdyby były to noty za telemark, czyli spokojnie pięćdziesiąt siedem na tej odległości, no to by wygrał konkurs. Ale i tak, no to jest życiowy sukces, jeżeli chodzi o Raimunda, a patrząc na to, jak się prezentował, zwłaszcza wczoraj, no to nie jest zaskoczenie. On naprawdę praktycznie wszystkie skoki na świetnym poziomie. I też na drugim miejscu Lauro Kos, drugi po serii pierwszej, trzecie podium w karierze, identyczna nota, tak jak Raimund, gdyby nie zachwianie, no bo jednak stracił co najmniej po pół punktu od sędziów za to zachwianie przy lądowaniu. Pierwszy skok długi i ogólnie sto trzydzieści metrów, jeśli dobrze pamiętam.
I no kolejny super występ i można powiedzieć, że teraz zrobił się liderem reprezentacji Słowenii. Mimo tego, że Lanišek kontuzjowany, nie ma Petera Prevca, który wróci prawdopodobnie w Sapporo, czyli pewnie Bartol wróci do Pucharu Kontynentalnego. No to zobaczymy, bo naprawdę Kos tutaj prezentował się fajnie i wrócił do siebie po tym konkursie duetów, gdzie skakał średnio, nie mógł się odnaleźć, przynajmniej tak się wydawało, tak powiedziałbym z ekranu monitora, a jednak tutaj występ naprawdę super. No trzecie podium w karierze, no super to wygląda i być może Kos zakończy sezon w czołowej dziesiątce klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. I czwarte miejsce Żyła, trzecie po serii pierwszej. Może trochę szkoda, że został obniżony rozbieg, a z drugiej strony to rozumiem, no bo skok wyraźnie, wyraźnie za rozmiar skoczni lądowanie w Kucki, więc było to jak najbardziej do obronienia, jeżeli chodzi o obniżenie rozbiegu. A w pierwszej serii wydaje mi się, że Żyła miał trochę szczęścia do odczytu, nie w takiej skali jak Zniszczoł, jak Deschwanden wczoraj, ale jednak wydaje mi się, że troszeczkę Żyła miał lepsze warunki niż pokazał, dość wyraźna rekompensata mimo wszystko. No i dość wysoka nota, chociaż w drugiej serii też sobie dał radę, więc naprawdę to jest występ znacznie powyżej oczekiwań, bo jeżeli ktoś już myślał, ja tak myślałem, że to będzie Zniszczoł, ogólnie brawa dla Zniszczoła, bo znów jest w dziesiątce, ale Żyła to jest zaskoczenie, że w zasadzie Żyła trochę jak z konkursu na Kulm. No to jest zaskoczenie, ogromne zaskoczenie, no i najlepszy występ Polaków w tym sezonie. Dwóch w dziesiątce, najwyżej klasyfikowany Żyła, jeżeli chodzi o ten sezon. Zniszczoł znów w dziesiątce, więc naprawdę występ super. Piąte miejsce Ryo Kobayashi, piąte po serii pierwszej. Do dwa lądowania takie trochę zachwiane, troszeczkę zachwiane lądowania w obydwu seriach troszeczkę stracił łącznie, pewnie byłoby to może nawet i pięć punktów łącznie, gdyby to policzyć pięć cztery, więc troszeczkę stracił. No ale jest przed Wellingerem i ta różnica pomiędzy Ryo a Wellingerem jest naprawdę minimalna. Szósty Wellinger, szesnasty po serii pierwszej, druga najwyższa nota, jeżeli chodzi o tę serię. Wyższą miał Raimund odrobinę, a Wellinger za rozmiarem skoczni, piękne lądowanie. Wydaje mi się, że on jest troszeczkę krzywdzony względem Krafta, czyli Kraft jest faworyzowany względem Wellinger. Tak to przynajmniej wyglądało, jeżeli chodzi o rywalizację w Lake Placid, że Kraft wytrzymywał, otrzymywał odrobinkę wyższe oceny za podobne jakość lądowania niż Wellinger. No ale występ Welligera świetny w tej drugiej serii, a w pierwszej no to nie za bardzo jednak. Siódmy Lindvik, szósty po serii pierwszej. W pierwszej serii warunki też całkiem fajne, no i skok wyraźnie, no po prostu długi skok w okolicy rozmiaru skoczni, ale kolejny fajny występ, jeśli chodzi o Lindvika. Cały czas to nie jest Lindvik sprzed dwóch lat, ale wygląda to lepiej niż rok temu, bo wydaje mi się, że rok temu poza początkiem sezonu w Wiśle, no to wydaje mi się, że on nie wspiął się na taki poziom sportowy. Ósme miejsce Nikaido, siódme po serii pierwszej. W końcu te dwa skoki mu wyszły, no i jest życiówka dopiero trzeci raz w czołowej dziesiątce w tym sezonie ogólnie w karierze. Patrząc na to, jak się prezentował często na treningach, w pojedynczych seriach, to aż ciężko w to momentami uwierzyć, jeżeli mam być szczery. Dziewiąte miejsce Sundal, dziesiąte po serii pierwszej. Pierwszy skok wydaje mi się, że albo dostał podmuch, albo naprawdę skok został przerzucony do przodu bardzo, bo ledwo co się wydostał nad bólę, naprawdę ledwo się wydostał nad bólę, a jeszcze do, wydaje mi się, że on naprawdę miał z przodu wtedy, zresztą w obydwu seriach wydaje mi się, że miał z przodu.
To naprawdę wyciągnął ten skok w sposób kapitalny z pierwszej serii. No i tak jest czołowa dziesiątka, mimo poważnego błędu czy też podmuchu. Raczej by się skłaniał w stronę błędu, jeżeli chodzi o Sundala w pierwszej serii. No i dziewiąty Zniszczoł po pierwszej, po drugiej serii. Skoki bardzo w porządku, mogło być odrobinkę lepiej, ale to w zasadzie można powiedzieć o każdym. No i znów jest czołowa dziesiątka, po raz kolejny. Czwarty raz z rzędu, więc naprawdę Zniszczoł. Ja wiem, że Żyła się spisał super dzisiaj, ale sportowo wydaje się, że to Zniszczoł jest liderem i pewnie ci, którzy mówili, że ten konkurs duetów przez Kubackiego, to to teraz amunicji dostali mnóstwo, jeżeli chodzi o Żyłę, no bo Żyła dzisiaj skoczył świetnie, chociaż akurat w poprzednich dniach to, to aż tak to super, hiper nie wyglądało. Reprezentacja Polski, dwudziesty czwarty stok, dwudziesty drugi po serii pierwszej. Pierwszy skok wydawał się ok, prędkość najazdowa też ok, a w drugiej serii najgorsza prędkość najazdowa w całym konkursie, gorsza niż Czeko z tej samej belki, lepsza, przepraszam, gorsza niż Żyła z obniżonej belki, niż ktokolwiek inny. Do wielu zawodników tracił, nawet tych względnie wolnych po osiem dziesiątych kilometra na godzinę, po kilometr na godzinę, więc naprawdę tam musiało coś nie grać i ogólnie w Lake Placid praktycznie wszystkie skoki, jeżeli chodzi o Stocha, gdzieś tam w prawą stronę go skręcało w różnych fazach lotu, ale gdzieś tam był ten delikatny skręt i to też jest niepokojący sygnał, bo troszeczkę to tak wygląda jak u Wąska na końcówce, czy też na początku sezonu zimowego, w końcówce letniego, coś takiego, nie w takiej skali, ale coś takiego jest. dwudziesty dziewiąty Kubacki, dwudziesty szósty po serii pierwszej, do średniej skoki, po prostu zwyczajnie się i pięćdziesiąty Wąsek, zdecydowanie ostatni. Ciekawe, czy to była dobra decyzja, żeby jednak go ciągnąć do Lake Placid, bo jeszcze ten konkurs wczorajszy, jeszcze, jeszcze, ale dzisiaj naprawdę to wyglądało źle. Może warunki, może nie, trudno powiedzieć. Naprawdę od choroby Willingen to naprawdę wygląda bardzo słabo Wąsek i do coraz więcej wątpliwości, czy należałoby go odesłać na treningi, kimś zastąpić. No trudno, trudno powiedzieć. Reprezentacja Austrii, jedenasty Hayböck, ósmy po serii pierwszej. No taki wypośrodkowane ogólnie próby pomiędzy tym, co się działo w dwóch przynajmniej seriach w konkursie drużyn Super Team, a konkursem indywidualnym, który miał miejsce tego samego dnia. szesnasty Tschofenig, dwudziesty piąty po serii pierwszej. No bardzo fajny drugi skok i lepiej, jeżeli chodzi o prędkość najazdowe. No troszeczkę się podniósł pod tym względem Tschofenig. dwudziesty pierwszy Huber, jedenasty po serii pierwszej. No wydaje mi się, że w drugiej serii go zwyczajnie nie niosło. Ja wiem, że tego nie było widać w uśrednionym odczycie, ale jednak wydaje mi się, że troszeczkę miał gorzej niż pokazał to uśredniony odczyt. dwudziesty trzeci Aigner, dwudziesty pierwszy po serii pierwszej, no miał super ten jeden skok wczoraj i w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o Aignera, bo tak poza tym no to punktuje sobie dość dobrze, no ale wiadomo jak to jest, jeżeli chodzi o Aignera. Jeżeli chodzi o powrót do Pucharu Kontynentalnego, no to on jest tutaj odstawiony w pierwszej kolejności, bo Huber jednak się na tej skoczni spisywał dużo lepiej całościowo. dwudziesty ósmy Fettner, dwudziesty czwarty po serii pierwszej, tak jak mówiłem, pierwszy skok średni, a drugi no to luta, było widać, że go w ogóle niesie też w drugiej fazie, po to, że tuż nad bolą by dostał z tyłu, no to wielu dostało, ale widać było, że w drugiej fazie lotu go też niesie, że ma na całej długości po prostu z tyłu i nie może nic z tym zrobić.
Niemcy. trzynasty Laje, trzynasty po serii pierwszej dwa. Przyzwoite skoki zdecydowanie lepiej niż dzień wcześniej. dwudziesty siódmy Hoffman. Po pierwszej, po drugiej serii no słabiej niż dzień wcześniej, ale są punkty, co mimo wszystko niezbyt często się zdarzało, byłby to najlepszy występ w karierze, gdyby nie akurat wczorajszy konkurs. trzydziesty piąty Paszke chyba dostał delikatnie mocniejszy podmuch za progiem niż większość, bo trochę te narty położyło, nie jakoś bardzo, ale troszkę położyło i był to chyba też średni skok po prostu. No i Geiger, trzydziesta siódma nota, no ja myślałem, że trochę wraca Geiger, może będzie nieco lepiej. Trzy konkursy na cztery bez punktów. Ja wiem, co się działo w Willingen, ale jednak jest to zaskoczenie cały czas, że Geiger skacze jak skacze. Słowenia dwunasty, Domen szesnasty po serii pierwszej. Występ bardzo w porządku, zwłaszcza w drugiej serii, chociaż tam akurat było widać, że trzyma Domena, a że to jest zawodnik, który no prędkość przelotowa zostaje do samego końca, no to ma jak to wykorzystać. dwudziesty Zajc, dwunasty po serii pierwszej. No w drugiej serii troszeczkę porzucało nim bezpośrednio za progiem. Być może jakieś podmuchy się po prostu trafiły, jeżeli chodzi o Zajca i był to skok, trudno powiedzieć czy zły, bo po prostu może jest tu większa zasługa wiatru niż wskazuje na to odczyt. dwudziesty drugi Mogel, dwudziesty trzeci po serii pierwszej. Jak najbardziej solidny występ, tylko że tak jak u Mogela, no kuleje trochę lądowanie, jeżeli chodzi o Mogela i te noty siłą rzeczy też. trzydziesty trzeci Bartol, bardzo szybki na progu, chyba ogólnie jeden z najszybszych zawodników w całej stawce, jeżeli chodzi o pierwszą serię. Niewiele wolniej od Wellingera i ogólnie Raimund jeszcze podciągnął prędkość najazdowe. Ogólnie był szybki, ale teraz zbliża się do Wellingera, więc naprawdę poza tym, że fajnie wyglądają skoki, to też jeszcze podkręcił prędkość najazdową. Norwegowie siedemnasty, Forfang piętnasty po serii pierwszej. Paskudne lądowanie w pierwszej serii. Zasłużenie dostał po notach chyba czterdzieści siedem dostał ostatecznie, no bo było to lądowanie w kucki przed rozmiarem skoczni. Gdyby mu doliczyć te osiem i pół punktu, czyli gdyby dostał po osiemnaście i pół, to byłby na czternastym miejscu, więc no trochę szkoda, ale można powiedzieć, że ten wynik Forfanga z Willingen, no to było jednak wypadkowa i formy, i warunków. trzydzieste pierwsze miejsce, przepraszam, dwudzieste piąte jeszcze Pedersen, trzydziesty po serii pierwszej. W obydwu seriach tak średnio z warunkami i średnio z lądowaniem, zwłaszcza w drugiej serii, ale wystarczyło, żeby dość wyraźnie awansować. trzydziesty pierwszy Sindre Ulven Jurgensen, występ w porządku, nie ma punktów, ale występ w porządku. trzydziesty ósmy Estvold, no nie w porządku występ, no troszeczkę poniżej oczekiwań, chociaż Estvold akurat nie jest jakoś specjalnie równym zawodnikiem. Japończycy siedemnasty Junshiro, dziewiętnasty po serii pierwszej. Ja nie wiem, czym te skoki się różnią od tych, które prezentował chociażby na końcówce Willingen, czy też od tego, które były w piątek Willingen, gdzie świetnie skakał. Więc naprawdę nie wiem, czym te skoki się różnią, bo jakoś szczerze mówiąc tego nie widzę tak na pierwszy rzut oka i nie wiem, dlaczego jedne skoki są aż tak skuteczne, a inne kompletnie nie. dwudziesty szósty Nakamura, dwudziesty ósmy po serii pierwszej, no kurczę, znowu zapunktował, znów zapunktował czwarty raz z rzędu, więc widać, że Nakamura wrócił do siebie ogólnie rzecz biorąc, czego nie można powiedzieć o Takeuchim. czterdziesta druga pozycja. Ciekawe jak to będzie z Kasaim, czy pobije go Kasai, bo nie jest to jakoś wielce niewykluczone, szczerze mówiąc.
Szwajcarzy, czternasty Deschwanden, osiemnasty po serii pierwszej, występ w porządku, ale jak to u Deschwandena, lądowanie bywa troszeczkę sztywnawe i trochę tam punktów ucieka. Na samym sztywnawym lądowaniu to w trakcie konkursu może spokojnie ze trzy punkty albo nawet więcej uciec, a to się robi przy niewielkich różnicach, przy stabilnych warunkach, nie wiem, nawet po cztery pięć pozycji, więc to robi różnicę mimo wszystko. trzydziesty czwarty Imhof, no wydaje mi się, że po prostu roz-, zaczyna odbicie za bardzo od góry i troszeczkę to go hamuje w tym momencie, chociaż nie skacze jakoś bardzo źle, ale po prostu trochę go to hamuje. czterdziesty Ammann, pięćsetny występ w Pucharze Świata, wielkie brawa. Dokonał tego w porównywalnym wieku mimo wszystko co Noriaki Kasai, ale do Kasaiego jeszcze brakuje, a Kasai jeszcze ma szansę troszeczkę podbić ten rekord, jeżeli chodzi o liczbę startów w Pucharze Świata i z tego co pamiętam powiedział, że jeżeli zakończy karierę, to definitywnie, bo już nie da rady z powrotem wprowadzić się w reżim treningowy. No i to też kwestia taka, jak będzie naciskać zaplecze, bo tak jak mówiłem wczoraj, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata Juniorów, to ta drużyna szwajcarska jest najlepsza od lat jako zbiór. Nie mówię o tym, że na przykład Dominik Peter fajnie skakał na Mistrzostwach Świata Juniorów niedawno, no bo to była jednostka, że chociażby Lacroix skakał średnio i mimo wszystko wydaje mi się, że ta generacja, czyli Sieber, no może Sieber trochę mniejszy stopniu, ale i Wasser, i Kesseli, i zwłaszcza Trunz, no to może być ktoś, kto jednak postawi tą poprzeczkę sportową tak wysoko za jakieś, powiedzmy na przykład, może już w następnym sezonie, że jednak Ammann nie będzie się po prostu zwyczajnie łapał do składu. czterdziesty piąty Peje, no występ słaby, mocno słaby. I znowu Włosi fajnie wypadli, piętnasty Insta, trzynasty po serii pierwszej, dwa występy bardzo solidne, Bresadola też, osiemnasty po drugiej, dwudziesty po pierwszej. Znów mogę chwalić Włochów i powiedzieć to samo, co w dzisiejszym materiale, który opublikowałem nieco wcześniej. czterdziesty szósty Kampreger, no dobrze, że nie zajął ostatniego miejsca i w zasadzie tyle. czterdziesty ósmy Czego, który jechał wolno, no ale jednak Stoch go w drugiej serii wyręczył, jeżeli chodzi o najwolniejszego zawodnika na progu. Finlandia, trzydziesty Kytosaho, dwudziesty dziewiąty po serii pierwszej, no wydaje mi się, że drugi skok znowu to odbicie mu za bardzo uciekło w górę, no i znowu nie miał po prostu prędkości przelotowej, której mógłby skorzystać w końcowej fazie lotu. trzydziesty pierwszy Aalto, występ niezły, no ale zabrakło do punktów niezły jak na, na tą część sezonu, bo na początku wydawało się, że będzie prezentował jednak wyższy poziom. czterdziesty czwarty Etno, no skok średni, ale też warunki miał chyba dość mocno średnie, zwłaszcza nad Bulą. U S A trzydziesty dziewiąty Urlaub, występ w porządku, nigdzie go nie wykręciło, więc naprawdę był to całkiem fajny skok. czterdziesty Larson, czterdziesty trzeci Bickner. Ogólnie się zdziwiłem, że była dwudziesta szósta belka, ale jednak wydaje się, że była fajnie dobrana pod konkurs. I czterdziesty dziewiąty Dean, znów skok bardzo słaby, no ale jednak Wąsek go wypchnął z ostatniej pozycji. Reszta świata króciutko, trzydziesty szósty Zografski, znów mocno średni występ, czterdziesty siódmy Czacina, a Szpulber się nie pojawił, w związku z czym nie było kwalifikacji. To tyle. Do usłyszenia.